Okej, witam cię wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z kolejnego filmu na kanale i zapraszam do oglądnięcia kolejnego unboxingu, tak jest. A jak widzicie, dzisiaj bardzo, bardzo konkretny unboxing, ponieważ mamy Crysiisa trzeciego w edycji Hunter, na którą czekam naprawdę, naprawdę bardzo długi czas. No i się, jak widzicie, doczekałem i dzisiaj sobie otworzymy właśnie paczuszkę od gram.pl, w której znajduje się nasza gra. Jak widzicie, już sobie otwarłem, strasznie tragicznie, no ale dobra. Jeszcze zawartości nie wyciągałem, więc również pierwszy raz ją zobaczę i zobaczymy, czy rzeczywiście to, co Gram obiecywał, czyli czy steelbook i czy pudełko jest naprawdę fajnie zorganizowane i wykonane. Dobra, wyciągamy sobie całą zawartość. Mamy oczywiście te dwa elementy, czyli oczywiście fakturę, grę, którą również wam zaraz pokażę, i steelbooka. Teraz może ogarnijmy sobie to wszystko dogłębniej. Tutaj mamy grę, do której zaraz przejdziemy, zaraz sobie ją otworzymy i zobaczymy, jaka jest jej zawartość. To pudełko muszę się wam przyznać, że patrzę na nią, widzę ją ogólnie pierwszy raz. Jeszcze nie widziałem odwrotu, ale odwrót mi się wydaje bardzo fajny. Crysis 3 wygląda wręcz obłędnie, no z tym się muszę zgodzić. No i mamy Crysis 3 Hunter Edition, nie wiem, dlaczego tu jest taka kreska, ale to jest zawsze. No i mamy Steelbooka również Crysis 3. Jak widzicie, naprawdę bardzo fajna grafika na przedzie. Genialnie się to naprawdę będzie prezentowało na półce. I czekajcie, coś tu mamy niefajnego. Aha, to jest coś widzę, że jest nie tak. Tak jest, chyba nie jest doklejony bok, będę musiał to zgłosić, ponieważ wydaje mi się, że to jest dosyć duże niedopatrzenie i to jest niefajne. Więc minus dla gram.pl, bo kurczę, jest niedoklejony bok, tak jest, coś mi się wydaje, że to tak wygląda, no ale dobra, ale trudno. Przejdźmy może zobaczmy, jak wygląda w środku, o ile uda mi się go otworzyć. W środku nie ma żadnej grafiki, a szkoda, bo wiem, że tutaj grafiki również potrafią być ładne. Szkoda mi tego boku, nie wiem, dlaczego jest taki rozklejony. Będę musiał naprawdę to zgłosić, bo wydawało mi się, że to jest, nie może mieć miejsca, a jednak się przeliczyłem. No ale trudno, zabierzmy się może za unboxing naszej gry, czyli tak naprawdę gwoździa dzisiejszego programu. Tak wygląda naprawdę ładna grafika z przodu, jak widzicie, tego samego żołnierza co na steelbooku, zakutego w nano kombinezon. No i na odwrocie pudełka możemy znaleźć, jak widzicie, trzy fotosy i mamy tutaj uzyskaj przewagę nad innymi w trybie online dzięki dodatkowej broni w wyposażeniu, cicha eliminacja czy frontalny atak, to decydujesz, i zagraj online w niesamowitym trybie łowcy. A więc zobaczymy, czy rzeczywiście wszystko, co mamy mieć w środku, się tam znajduje. I sobie teraz tą paczuszkę otworzymy. Jak widzicie, klasycznie nożyk do unboxingów. I jedziemy z koksem i otwieramy paczuszkę. Dobra.
Jak widzicie, folię już ściągam, już się za to zabieram i zobaczymy, czy zawartość jest równie emocjonująca co sama gra. Dobra. Folia się ładnie ściąga, już ją ściągnął i dobra. Co mamy w środku? Mamy w środku oczywiście na samym przedzie mamy oczywiście kod seryjny, który muszę od razu ściągnąć. I mamy dwa dyski instalacyjne z grą, które oczywiście sobie instalujemy w Originie. Instalujemy sobie je bardzo szybko, ponieważ jak wiemy, Origin naprawdę szybko potrafi zainstalować grę. No i mamy kod seryjny i nic chyba więcej niestety ten zestaw nie posiada. Wszystkie kody, które są na dodatkową zawartość, są do pociągnięcia z sieci, ze strony sklepu. Więc wydaje mi się, że to jest nawet dobre rozwiązanie, aczkolwiek szkoda mi tego steelbooka, będę musiał to zgłosić, znowu będę musiał, kurczę, do nich pisać, ale to nic, no tak się czasem zdarza, że gry przychodzą w stanie takim, jakim przychodzą, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, może dostanę drugi. No, dobra, to by było na tyle z dzisiejszego unboxingu, mam nadzieję, że unboxing wam się podobał. Dzięki wam wszystkim za wszystkie subskrypcje, komentarze, lajki i ogólnie wszystkie te społecznościowe pierdoły, naprawdę bardzo mnie tym motywujecie do dalszej pracy. No a ja się już dzisiaj będę z wami żegnał i jeszcze raz bardzo dziękuję za to, że oglądaliście. Ja się zabieram za instalację i za granie. Cześć, do usłyszenia następnym razem.